Nieodłączną częścią każdego sezonu Totalnej Porażki jest jakiś główny antagonista. A kto takim będzie w nowym sezonie? Ja mam teorię, że to może być jeden z następujących uczestników. Scary Girl, która wygląda na taką szaloną dziewczynę typu Easy, lecz trochę mroczniejszą, plus jej przydomek Scary Girl, straszna dziewczyna sugerujący, że może ukrywać swoje prawdziwe imię, kusi mnie ku wizji, gdzie to ona będzie antagonistką. Inną postacią, jaką bym wytypował, jest Axel, wyglądająca na taką twardą dziewczynę i przez jej wojskowy ubiór myślę, że może być ona babką typu Joe, więc myślę, że miałaby cechy na ciemny charakter, chociaż że będzie to Brick w formie żeńskiej. Też mam pewne przeczucia do Caleba, w Polsce myślę, że będzie go się wymawiać po prostu Caleb, który widocznie będzie takim mocno przystojnym facetem i uważam, że mógłby wykorzystywać swój wygląd do swoich celów, jak Justin czy Alejandro. Lajkuj i subuj.